Cześć, dziś pokażę Wam, jak w domowych warunkach możecie zrobić szybko maseczkę zakrywającą Wasze usta i nos. Potrzebna jest do tego stara koszulka, której już nie potrzebujecie. Potrzebujecie do tego nożyczki, nie musicie szyć, po prostu musicie obciąć na linii szwu rękaw. Oczywiście później możecie jeszcze poprawić, dodatkowo możecie zrobić sobie przestrzeń na uszy, a nasza gotowa maseczka z rękawa wygląda w ten sposób. Trzymaj się, cześć!